I teraz też poruszę temat, o którym do tej pory nie mówiłam, a który na pewno wzbudzi wielką falę protestów w tym momencie, mianowicie odwracanie ręki do góry nogami. To jest już drugi paznokieć, w którym robię mniejszą lub większą nadbudowę. Ani razu, jak widzicie, nie było odwracania ręki. Dlaczego? Po pierwsze, niestety uważam, że jest to bardzo nieprofesjonalne. Jest to nieprofesjonalne dlatego, że klientka przychodzi do Was po to, żeby mieć nałożony produkt. Jeżeli Wy zdajecie się na grawitację, odwracacie rękę do góry nogami, bo nie umiecie nałożyć produktu, to mnie się to troszkę gryzie. To mnie się to troszkę gryzie, że musicie zdawać się na siłę ciążenia po to, żeby ona zrobiła za Was robotę. To jest jeden, to jest jeden argument, dla którego nie lubię tak pracować. Drugi jest już ważniejszy. Jest ważniejszy. Po pierwsze, wynika to z faktu, już ta techniczna strona, że jak odwracacie rękę do góry nogami, masa owszem, ładnie formuje łuk, ładnie formuje apex, ale dzieje się to kosztem masy, która odpływa od strony skórek. I zobaczmy, dlaczego tak się dzieje. Jak mam paznokieć, jak mam paznokieć <laughs> odwrócony do góry nogami, mam tutaj nadbudówkę w postaci hybrydy i owszem, zgadzam się, ona się ułoży ładnie. Pewnie, że się ułoży ładnie, ale ułoży się ładnie kosztem produktu, który odpływa od skórek. I później w tym rejonie, tu pojawiają się odpryski, pojawiają się zapowietrzenia, masa się po prostu odkleja i pojawia się pytanie, a czemu tak się dzieje? Przecież wszystko ładnie przygotowałam, ładnie przygotowałam płytkę, ładnie zmatowiłam, pewnie primer badziewny, pewnie cleaner badziewny, pewnie baza badziewna. No nie, odpłynęła masa z najważniejszego rejonu w okolicy obszaru stresu, czyli tu i tu, no tutaj nie do końca, ale z boków, przez to ten paznokieć po prostu jest osłabiony. Dlatego nie należy tego robić. Poza tym, a nie, to zostaje. Poza tym zajmuje to też dużo więcej czasu. Zajmuje dużo więcej czasu, co w praktyce salonowej ma naprawdę bardzo wyraźne znaczenie. Ma bardzo duże znaczenie. Ok, mamy bazę położoną, sięgam po śliweczkę. Tutaj raczej Was nic nie za... Aczkolwiek nie, jedną ciekawą rzecz Wam pokażę, jedną zależność, ale to za momencik. Najpierw nałożymy kolor. Miałam powiedzieć, że nic Was nie zaskoczy, bo to już jest standardzik, ale też mam dwie, dwie ciekawostki przygotowane, dwa drobiazgi, które mogą Wam, zwłaszcza tym początkującym, życie ułatwić. Bo zobaczcie, tym razem nie przetarłam rękawiczek. Celowo, z premedytacją nie przetarłam rękawiczek i patrzcie, co teraz robię.
No poleciało trochę na paznokieć. Poleciało trochę na paznokieć i nie wiem, czy widać to w kamerze, czy nie, ale tych ciecików na powierzchni trochę mamy. No i teraz co trzeba zrobić? Trzeba dokładnie odsączyć pędzel, tak maksymalnie na ile to możliwe. Ściągnąć całe to tałatajstwo, mocno dociskając, wybitnie mocno, normalnie tak nie pracujemy, mocno dociskając pędzel do podłoża. I teraz uwaga, nie przecierajcie tego o wacik, bo to jest klasyczny błąd. I teraz dziewczyny przecierają o wacik i się dziwią, skąd dalej te cieciki się tam znajdują. Nie.